Cześć, tu numizmatyk. Na samym wstępie chciałbym Wam wyjaśnić, czemu zamiast dwóch filmów z zgadywaniem i ogłaszaniem nakładów jest jeden z tymi obydwoma. W przeciwieństwie do tamtego roku Narodowy Bank Polski dużo wcześniej ogłosił nakład monet obiegowych i było to wczoraj, drugiego grudnia. Chyba jakoś wieczorem, sam nie wiem. I przez to nie zdążyłem nagrać mojej przepowiedni. Mógłbym to zrobić i wstawić taki film, ale to nie ma sensu, bo wy jako widzowie już wiecie w jakiejś części, ile tych monet wybito, więc teraz tylko pokażę, ile monet udało mi się wyłowić z obiegu, a później pokażę przewidywany i oficjalny nakład. Tym razem zacznę od jednego grosza, którego zebrałem w ilości czterech sztuk. O wiele, wiele mniej niż rok temu, ponad dziesięć razy mniej. Dwóch groszy w ogóle nie udało mi się zdobyć. Pięć groszy wydano mi wreszcie dopiero jakieś dwa tygodnie temu i jest to jedyna pięciogroszówka do tej pory. Dziesięć groszy dużo mniej niż rok temu, tylko sześć. Dwudziestu groszy nie zdobyłem w ogóle. Pięćdziesiąt groszy zebrałem tyle samo co rok wcześniej, pięć sztuk. Złotówki nie widziałem i dalej nie mam. Dwa złote tym razem w o wiele większej ilości, aż siedmiu. Pięć złotych w tym roku było dużo bardziej widoczne. Ja zebrałem tylko cztery sztuki. Jeden grosz w mojej prognozie został wybity w ilości trzystu milionów. Rzeczywisty nakład wynosi trzysta dziewiętnaście milionów czterysta czterdzieści tysięcy, czyli byłem dosyć blisko. Taka ilość jest dalej duża i cena tych groszy raczej nie będzie wysoka. Nie w najbliższym czasie. Co do zebranych tylko czterech sztuk, wychodzi na to, że po prostu miałem pecha i komuś innemu wpadły większe ilości. Dwugroszówki przez ostatnie dwadzieścia lat nie były jakoś rzadkie i według mojej prognozy miały mieć jakieś sto dziesięć milionów nakładu. Okazało się, że mają tylko czterdzieści jeden. Jest to drugi najrzadszy rocznik tego nominału i warto to zapamiętać. Pięć groszy z uwagi na małą ilość w obiegu Wydawało się rzadkie. Przez to myślałem, że będzie tego troszkę mniej, jakieś dziewięćdziesiąt milionów. W rzeczywistości jest trochę więcej, bo sto osiem pięćset. dziesięć groszy o wiele łatwiej wpadało, przez co moja wersja nakładu była tylko o dwadzieścia milionów mniejsza niż rok wcześniej. Okazało się, że nie myliłem się dużo i nakład w tym przypadku to sto czterdzieści osiem. dwadzieścia groszy nie pojawiło się w ogóle, więc stawiałem na jakieś sześćdziesiąt milionów i tylko dlatego sześćdziesiąt, bo udało mi się zdobyć dosyć łatwo woreczek menniczy za cenę czterdziestu złotych za sto sztuk, więc wychodzi tylko jakby dwa razy więcej, a jak jest jakichś worków, y, mało, to zwykle ta cena jest o wiele, wiele większa i to mnie troszkę zmyliło, przez co się troszkę mocno pomyliłem i dwadzieścia groszy wybito jednak w ilości czterdziestu trzech milionów. pięćdziesiąt groszy zebrałem tyle samo co rok wcześniej, więc wydawało się, że ich ilość będzie dosyć podobna. I tutaj dosyć mocno się zdziwiłem, bo jednak było tylko dwadzieścia siedem milionów. Nie jest to jakiś ewenement, podobną ilość wypuszczono w dwa tysiące szesnastym. Z trzech ostatnich monet, które zostały, złotówka wydaje się tą najrzadszą i możliwe, że jakąś legendarną. Niestety okazało się, że jest zupełnie odwrotnie, bo zamiast moich piętnastu milionów wyszło trzydzieści dwa. I taka ilość jest zupełnie w normie i nie wpływa zupełnie na cenę. Dwa złote w dużo większej ilości niż wcześniej wskazywało duży nakład. I tu dosyć dobrze go przewidziałem, bo zamiast trzydziestu pięciu milionów okazało się, że jest czterdzieści, więc to tak w miarę zmieściłem się z przepowiednią. Jednak wartość tej monety też nie będzie za wysoka, bo jest to drugi najpopularniejszy rocznik. Identycznie jest z pięciozłotówką, która rok temu była najrzadsza, a jeszcze rok wcześniej w ogóle nie była bita. Więc w tym przypadku wszystko wskazywało na większy nakład. Ja stawiałem na trzydzieści milionów, faktycznie jest czterdzieści. Wiemy już, ile czego jest, zostaje pytanie, co z tym zrobić. Rok temu kwestia zachowania pięciozłotówki była dosyć oczywista, tym razem żaden rekord nie padł i trzeba trochę inaczej do tego podejść. jeden, dwa i pięć złotych ma duży nakład, więc można zachować parę menniczych sztuk lub menniczy worek. O ile zdobyliśmy go w banku, bo jak kupiliśmy na Allegro, no to już to za bardzo się nie opłaca. A tak to w banku zamieniamy po prostu sto złotych na sto sztuk jednozłotówek i z dwójką i piątką jest tak samo. To się najlepiej opłaca.
Drobnych, takich malutkich, groszowych monet praktycznie nie da się zdobyć w banku, tylko na Allegro, więc z nimi można trochę tak pokombinować, żeby kupić na Allegro, ale złotówki we wszystkich nominałach najlepiej kupować w banku. Co do obiegowych stanów, to najlepiej po prostu wydać wszystko i nie trzymać tego. Z groszy najlepiej zachować w większej ilości dwójkę, bo te czterdzieści dwa miliony sztuk na tak mały nominał to nie aż tak dużo. Głównie przez to, że szybko rozchodzi się w obiegu i jest non-stop używany do wydawania reszty. Dodatkowo jest to dosyć wrażliwy metal, który mocno się niszczy i przebarwia. To wszystko sprawia, że mosiężne monety groszowe w stanach menniczych z czasem dosyć mocno drożeją. Niestety na naszą niekorzyść działa coraz większa popularność zbierania worków menniczych, przez co ceny mogą nie być po latach jakoś bardzo wysokie, bo będzie ich pod dostatkiem. Myślę, że największy zarobek w przeciągu paru najbliższych lat jest właśnie teraz, gdy wszyscy rzucają się na te worki i myślą, że zarobią nie wiadomo jakie pieniądze na nich. A prawda jest taka, że najwięcej zarobili ci, którzy zdobyli je po wartości płatniczej jakby. Najlepszy moment na kupowanie worków jest dużo, dużo wcześniej, zanim są ogłoszone nakłady, bo worek dwugroszówki między wrześniem a październikiem kosztował mniej więcej siedemdziesiąt złotych i wtedy wahałem się, czy go kupić, ale tydzień czy tam dwa zwlekałem i nie udało się go zdobyć. I z tych siedemdziesięciu na chwilę obecną zrobiło się sto pięćdziesiąt, więc worki trzeba zdobywać jak najwcześniej, zanim wszyscy zorientują się, które nominały są rzadkie, bo jak ich brakuje w obiegu, to już jest jakaś wskazówka, że tego właśnie będzie mało i to trzeba na wszelki wypadek brać. I dużo osób sobie dwugroszówki właśnie trzyma do tej pory. To jest bardzo duży dla nich zarobek. Tam jest ileś set procent, nawet nie chce mi się tego liczyć, no ale jeśli macie sto pięćdziesiąt złotych za woreczek, gdzie jest sto sztuk dwugroszówki, no to wychodzi złoty pięćdziesiąt za sztukę. To są dosyć fajne pieniądze. Niestety, tak jak mówiłem wcześniej, trzeba mieć jakieś znajomości, żeby zdobywać tak małe nominały, bo w banku byle komu nie dają takich worków i albo to ktoś z poczty, albo z jakiegoś urzędu musi zdobywać, nie wiem. Nie chcę się w to zagłębiać, nie jest to mój wymarzony sposób na biznes. Zarobek zarobkiem, ale jeśli Wam bardziej zależy na uzbieraniu kolekcji jak najtańszym kosztem, to możecie spróbować wyłowić mennicze sztuki wydawane jakby wreszcie z kas samoobsługowych, bo są napełniane właśnie nowymi monetami. Jeśli nie uda się zebrać wszystkich nominałów, można wtedy Poszukać ogłoszeń na Allegro z jak najtańszymi pojedynczymi sztukami tych nominałów. Wtedy kupujemy sobie pięć dziesięć groszy, załóżmy po złotówce i na tym kończą się nasze wydatki. Nie musimy od razu kupować całych worków po parę dziesiąt złotych. Trzeba w skrócie po prostu znaleźć dobry moment i jak najwcześniej, jak najtaniej wszystko zdobyć. To by było wszystko. Następnym razem postaram się moją przepowiednię wstawić w grudniu, żebyście mieli czas też troszkę pobawić się w zgadywanie nakładów, bo tym razem troszkę lipnie to wszystko wyszło i troszkę Was też muszę za to przeprosić. Więc do usłyszenia, cześć, następnym razem będzie lepiej.